Wielki Piątek i Wielka Sobota to dni aliturgiczne, ponieważ nie ma wtedy Najświętszej Ofiary, bo Kościół płacze, jest w żałobie, bo Pan odszedł. Jednak gromadzimy się w naszych kościołach na sprawowaniu liturgii Męki Pańskiej, która ma takie cztery zasadnicze części. Pierwsza z nich to liturgia Słowa, kolejna adoracja Krzyża, liturgia eucharystyczna, Komunia Święta i przeniesienie Pana Jezusa do grobu Pańskiego. W ramach liturgii Słowa mamy bardzo bogatą symbolikę. Otóż kapłan wraz z asystującymi mu ministrantami wchodzi uroczyście do kościoła w ciszy i pada na twarz w geście prostracji, leżenia krzyżem. Poza liturgią święceń kapłańskich jest to jedyny raz w roku, kiedy ten gest, ta postawa liturgiczna jest wykonywana w trakcie liturgii. Kapłan, jako ten, który jest drugim Chrystusem, pada na twarz i łączy się z naszym Panem umierającym na krzyżu. Liturgia ta docelowo powinna rozpoczynać się o godzinie piętnastej, ponieważ wtedy, jak dają nam przekaz ewangeliści, nasz Pan umiera na krzyżu. W liturgii Słowa słyszymy z proroka Izajasza i później w sposób bardzo uroczysty, z podziałem na role, jest odczytywana męka Pańska według ewangelisty świętego Jana. Po odczytaniu męki Pańskiej mamy bardzo mocno rozbudowaną modlitwę wiernych. Mamy aż dziesięć wezwań za wszystkie stany Kościoła, za Kościół, za Żydów, za niewierzących. W tym geście modlitewnym Kościół chce ogarnąć wszystkich, nie tylko tych, którzy się gromadzą na liturgii, ale cały świat. Ma to pokazać, że Chrystus umarł nie tylko za tych, którzy Go wyznają, nie tylko za tych, którzy w Niego wierzą, ale za cały świat, nawet tych, którzy Jego nie poznali, nawet tych, którzy Go odrzucają. Później przechodzimy do tej części, która nazywa się adoracją krzyża. Odsłaniamy krzyż, potrójnie śpiewając: oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Właśnie z tego krzyża płynie dla nas zbawienie. I później następuje bardzo wymowny moment, kiedy każdy z ludzi, którzy są zgromadzeni na liturgii, może osobiście podejść do tego krzyża i oddać mu cześć, całując go.
Docelowo powinien być tylko jeden krzyż na, w centralnym miejscu postawiony, aby każdy mógł osobiście podziękować Panu Bogu za ten wielki dar Jego miłości, jaka była, jakim była odkupieńcza śmierć na krzyżu. Kościół wpatruje się w krzyż. Kościół Panu Bogu dziękuje. Po adoracji krzyża przechodzimy do Komunii Świętej. Nie ma tutaj konsekracji, nie ma przemienienia chleba w ciało, ani wina w krew, ale jest Komunia Święta, jest to umocnienie się ciałem Pana. Komunię Świętą mamy z poprzedniego dnia, z mszy świętej Wieczerzy Pańskiej. Kapłan udaje się do ciemnicy i przenosi Najświętszy Sakrament i rozdaje go wiernym. Po Komunii Świętej jest Pan Jezus wystawiony w monstrancji. Monstrancję okrywa się welonem, tak jak całunem, którym był owinięty Pan Jezus po śmierci, po zdjęciu go z krzyża. I następuje uroczyste, procesjonalne przeniesienie Pana Jezusa do grobu. Wraz ze śpiewem pieśni odszedł pasterz od nas. Oto ten, który dla nas był Zbawicielem, oto ten, który dla nas był nauczycielem i jest cały czas dla nas Bogiem, umiera tutaj na świecie, aby dać każdemu z nas zbawienie. Po liturgii Męki Pańskiej Kościół adoruje Pana Jezusa w grobie. Chce Mu podziękować za to, że za nas umarł, ale wie i trwa przy Nim, że z tej właśnie śmierci dla nas wszystkich życie tryska.